Cześć, z tej strony Addept. Dzisiaj bitwa na Defenderze, a bohaterem bitwy jest maqmba123. Fiordy. Bitwa standardowa, losowanie na topce. Tak, wiem, możecie narzekać znowu. Ja również będę narzekał. Znowu szóstki, znowu losowanie na topce. Biedne szóstki, jak tutaj żyć? No, nasz bohater tutaj na Defenderze. Podobno nowa zabawka. Akurat wpasowana w styl Makumby. No, jak widzimy, nasz bohater nie spieszy się na pole bitwy. 17 na godzinę. 15, 20. Przyspieszył jak bolid Formuły 1. I teraz pędzi. Zdecydował się po prostu, w który zakręt wejść, jak pokonać następną szykanę i w ogóle sprawdził mapę. Okej. No wiadomo, że musiał tutaj przyjechać. No gdzie by pojechał? No w sumie Defenderem mógł pojechać wszędzie. Lorka. Bardzo agresywnie, czyli nasz bohater ma już świadomość tego, że tam przeciwników po prostu nie ma. Czyli będzie ostry push na umocnione pozycje wroga, na dwie artylerie, więc może być ciekawie. I jest czołówka. No i nasz bohater na szczęście nie na goldzie, ale na Defenderze za to. <laughs> O, to tak jakby na goldzie był. A jakby strzelał z golda, to byłoby podwójnie goldowo. Goldilowo raczej. <laughs> Okej. I teraz, no cóż, Renegat, no parę takich solidniejszych pojazdów przeciwnika tutaj przyjechało. IS M nie jest słabym aż takim pojazdem. No ale do Defendera nie ma startu oczywiście. Natomiast Renegat powinien grać na wieżę. Powinien zająć lepszą pozycję i tego nie zrobił. Pantera zajęła idealną pozycję. No i kolega dopiero teraz się zdziwił. Dopiero teraz zorientował się, że nikt nie broni jego boków. No i kolega, nie, on nie ogarnia. Dopiero teraz skapował się, że coś jest nie tak. Próbował się wycofać. No i ostatecznie słabo to wyszło. A T8, Renegat. A T8 sobie może tak bić, nasz bohater sobie może jechać. No, czekamy na artylerię. Czekamy na coś więcej.
No tak to ciekawie się robi, ale ja bym się nie zasłaniał skałką. Nie, nie, nie ma to sensu. Wieżę za to bym sobie obrócił wcześniej, przed wyjazdem, bo tak zminimalizowaliśmy czas przebywania na otwartym terenie i czas reakcji przeciwnika po prostu zniwelowalibyśmy do minimum, czy szanse jego na reakcję, zniwelowalibyśmy do minimum, a tak nasz bohater troszeczkę zabałaganił. Ale to wiadomo, to jest Makumba, on za chwilę wyjedzie, załatwi tego renegata, kawulca niekoniecznie. Uuu, artyleria. No i kawulec załaduje heki? Może tak, może i nie. Myślałem, że może będzie próbował chociaż objeżdżać naszego bohatera, żeby zrobić chociażby jedną pestkę przed śmiercią. No, renegat się wbił. Wiadomo, że renegata pierwszego trzeba wykończyć. No i zwykłe pociski się kończą. Kończy się również KW1S. T34-100 za to bardzo ładnie. Nasz bohater trochę tutaj w panice obraca kadłubem i tak musi mieć baczenie na T34-100. Ale wiadomo, Defender wybacza wiele. Mamy już 4000 zablokowanych przez pancerz, a przeciwników jeszcze całkiem sporo. No tak, trzeba chyba pojechać. No teraz takie ryzykowne troszeczkę, ale nasz bohater wraca do bazy, będzie tutaj tankował paliwo, zapas amunicyjny, jakieś bandaże, no i wtedy dopiero ruszy znowu do przodu. Ale jest tutaj AMX. No biedak nie ma największych szans, nie ma żadnych szans. Chyba że jakaś podpała w tyłek Defendera, wtedy to, no, wtedy by jakoś zagrało. Zjazd, nie wiem, czy był sens zjeżdżać tutaj, teraz będzie się trzeba wtoczyć na górę, to trochę potrwa. T34-100 ucieknie, przeciwnicy zajmą bazę. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale w każdym razie nasz bohater się toczy, toczy, toczy. No i się dotoczył, no wsparcie z tyłu. Ktoś tego T34-100 zdjął. Można jechać dalej. No i to tak wygląda właśnie. Podejrzewam, że Makumba będzie miał dużo, bardzo dobrych wyników na Defenderze, dużo masterek, dużo odbitych, no i będzie miał fan niesamowity w przeciwieństwie do przeciwników. No i będą właśnie też takie akcje Wyjazdy gdzieś tam, ciach, szarże, tarany. O tak, to co tygryski lubią po prostu na Defenderach. W sumie nie mam Defendera. Nigdy mnie nie fascynował ten czołg pod kątem zakupu. Uważam, że jest przegięty. A w połączeniu z przegiętym Makumbą to już w ogóle. Ja wiem, teraz wchodzi więcej pojazdów takich mocniejszych, takich równych Defenderowi ewentualnie. Ale Defender był takim pojazdem pierwszym. Pierwszym takim naprawdę super OP, jeżeli chodzi o pancerz, jeżeli chodzi o miażdżenie właśnie low tierów, szóstek, siódemek. I tak te bitwy wcześniej wyglądały i nadal wyglądają. Defender na topce to rzeźnik. Makumba na topce to również rzeźnik. Czyli mamy tutaj podwójnego rzeźnika. Ja poproszę kilogram mięsa. <laughs> Okej, ale żarty. Jakąś polędwiczkę. Okej, Cromwell został. No ale mam nadzieję, że sojusznicy już go dobiją. Nie będziemy tutaj się przecież bawić za bardzo. Halo, halo, tam jest. Halo, no tam jest, tak. O tak, o tak. No jeszcze mógł krzywdę zrobić. Jeszcze mógł naszego bohatera podpalić, wysadzić. No ale trzeba wreszcie pojechać po te 37 HP. Zrobić ten damage, zrobić fraga. Zakończyć bitwę szóstym fragiem. No, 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 przeciwnik pewnie uciekł. No, przed Defenderem to wszyscy uciekają. Ale czy nasz bohater go złapie? No, chyba nie, chyba nie. Tak więc niech ktoś tam zakończy jego cierpienia. O właśnie, dziękuję. No nie do usłyszenia, tylko do wyników końcowych. Przejdźmy. I tak, mamy tutaj asa pancernego, medal za rykoszety. Coś tam do naszego bohatera strzał. A nie, tam parę salw było, jak już tam wyjechał tam za zakrętu i tam przestał się chować. No coś tam było. Stalowa ściana, duży kaliber, była nawałnica pocisków w sumie. Duży kaliber wpadł. Jakbyście tego nie wiedzieli, to Defender to taki obrońca. <laughs> Taki żarcik. Pozdrawiam wszystkich, którzy wiedzą, o co chodzi. Jak ktoś nie wie, to trudno. Nie musi się dowiedzieć. Tajemnica. A nasz bohater tutaj napukał 7620 obrażeń.
No na tle reszty teamu wygląda to rewelacyjnie. 110 powinna zrobić więcej. Nie, że więcej od naszego bohatera, ale myślałem, że tutaj ze 3 koła co najmniej zrobi. Lorka tak szybko... No, Lorka pojechała na zwiat i Lorku na topce zrobić 297. To trzeba być naprawdę kozakiem. 5 fragów tylko, ale 2000 expa na szóstkach. No dużo, dużo, dużo. Skuteczność bojowa na szczęście nie na goldzie, tylko na zwykłej amunicji. Gold tam później był w końcówce, bo zwykła amunicja się skończyła. Z dystansu raczej nasz bohater nie strzelał. Zablokowane przez pancerz 4262, wyspotowane 1500 asyst na dodatek wpadło. No i cóż więcej powiedzieć. Tak chyba tylko o tym jeszcze raz przypomnę. To jest czołg pasujący do stylu Makumby. Także spodziewam się zalewu bitew na Defenderze. Ale mam nadzieję, że tym razem tutaj już biednych szóstek nie będzie. Będą ósemki, dziewiątki, dziesiątki. I wtedy zobaczymy, jak nasz bohater wykorzystuje moc Defendera. No, może nawet sobie na dziesiątki postrzelać z Golda. Pozwalam mu. Jestem ciekawy. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.